Siema widzowie, dzisiaj gramy z Jasieks, to ten też co nagrywa Jasiek. Ym, I tak się nazywa. I randomowy jakiś gościu, a, a, albo to znajomy Jaśka. I razem będziemy testować wozy strażackie. I najpierw to jest, to za darmo. Więc tak, miałem problem z ustawieniem kamery, no i twarz by było, i było mi widać, więc musiałem od nowa oczywiście. Ale dobra, zaraz będzie jakieś zgłoszenie, jedziemy i kiedy będzie to zgłoszenie, zamieniamy samochód na inny i będą te testingi właśnie. Więc tak, tak to będzie dzisiaj wyglądać ten odcinek. Tak to będzie wyglądać. Napiszę tu jeszcze... Ym... Dobra. Jak prawdziwi strażacy, ja tutaj zaparkuję, zaparkujemy. I czekamy na jakieś zgłoszenie, wiadomo. No bo tak. Ja to... Dobra, tak to wygląda. Ten leci po prostu. Ogólnie ile jest? Zje, jest nas trzech i jeszcze jakiś jeden gościu. My idziemy na górę ogólnie i czekamy na zgłoszenie, no po co mamy robić? No nic. Więc czekamy, no. Tutaj gdzieś jest zjazd, tylko ja nie wiem gdzie. To jest problem. Gdzie jest ta rura? Gdzie jest ta rura? Ta... A tutaj! Tutaj, dobra. Tutaj, okej. Czyli będziemy wiedzieć, jakby co. Ty, no ciągle się strzelają, a nic nie ma dla medyków, dla strażaków. Chłopaki tam zostali już. No dobra, no niech będą sobie tam. tam. A my tutaj po rurze zjedziemy od razu, jakby co. Dzisiaj jest za darmo i będą odcinki, kiedy będziemy dobijać nowe samochody. Ym, nowe samochody za X P tam tego strażaka. No i ogólnie wszystko w porządku, fajnie, ładnie wygląda. O, tutaj jeden z naszych. To nie jest ani Jasiek, ani ten R gościu, tylko inny właśnie. Więc tak to wygląda. Tutaj mamy jakby co, to tutaj to będzie na czerwono się świeciło.
Więc... A jeszcze jeden, jeszcze jeden jest jakiś. Więc no, spokojnie wszystko. Tutaj nasz, mój samochód, czyli ten testing. Więc tak to będzie... Znaczy wiadomo, będzie ciekawiej, na... mam nadzieję. To Jasiek idzie, czy co? O! Co to była za kraksa? Słysza... Słyszeliście to? A to jeden taki sam, co my mamy. Okej, dobra. No i czekamy, żeby tutaj zjechać. No a to... Czekanie jest... Medical, no nie, no, no. Ten to jak zaparkował, to ja nie wiem. O, jest, jest, dobra, jest. Szybko, szybko. Zgłoszenie. Jedziemy. Dobra, jest pierwsze wezwanie i nawet dob- dobrze. Dwa wozy strażackie, jeszcze jeden będzie samochód jechał. Dobra. No epicko to wygląda, epic, epicko. No nieźle, jedziemy. Za, za nami druga jednostka. Ten szybko zakręt. Oj, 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 pa, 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 wyprzedził nas i jeszcze chce nas zablokować. Jak on szybciej jedzie? Może ma więcej paliwa. Dobra, jedziemy. No ciekawe, ciekawie, nie powiem. Jedziemy szybko. Ty, chłop się pomylił. A nie, nie pomylił. Dobra, i tutaj tak objechaliśmy. Pierwszy wóz strażacki i już wezwanie pierwsze. No i bierzemy to, no i... Dobra. Zablokowanie drogi przez deski jakieś. Mhm. Komuś pewnie wyleciało po prostu z auta. Pikaban na przykład. Nie wiadomo. Dobra, a tutaj ziomeczek. No i dobra, zmieniamy samo- samochód teraz. Bo... Co trąbisz, na sygnałach jestem? Nie, no jeszcze mnie uderzył, sup. Nie, no ja się wykończę. Ale w- zadanie wykonane i kolejny poziom teraz będzie. Jedziemy odebrać następny samochód.
Do bazy, tak? Dokładnie. Jazda. Ocena tego samochodu ogólnie to jest, no, jazda niezła faktycznie. Wygląd taki średni już. I jeszcze za darmo. No to daję o osiem. osiem to jest. Dobra, lecimy, lecimy po następny. Tak się prezentuje następny wóz strażacki i on jest za tysiąc X P. No i mam mało paliwa, więc musimy na stację paliw. Wsiadajcie, chłopaki. O, jeszcze jego kolega przyjedzie. Dobra, to chwilę zaczekamy. Chwilę zaczekamy, okej. Ogólnie przyjechał ten kolega, no i jest pod autem. Tym, o, o, to, a, to ten lubi placki, znam go. Dobra, on chyba nie wie, że robimy film. A nie, wie, bo, bo wie, gdzie idzie, dobra. No tak to wygląda. Kilka stopów będzie, bo w końcu odkryłem, jak to się robi. I dobra, to jest nasz, nasz nowy wóz i czekamy na kolejne wezwanie. Dobra. On chyba za, ma- za mały jest. On chyba za mały jest niestety. To jest minus. Wszyscy nie mogą się dosiąść. No, to już minusowe punkty będą. To czekajcie, jedziemy na stację paliw. Nie będzie takich dużo stopów, bo nie wiem, tak po prostu. Bardziej to takich innych filmów, a do tego to tak bardziej jak będziemy zmieniać po... A to jeszcze tylko ten i, na, i następny i tyle. No, zmarnujemy euro. Jezu, tyle! Tyle kasy, matko jedyna. To są jakieś żarty. No pa, kamera mi się znowu psuje. Kamera mi coś dzisiaj nie chce działać. Dobra, idziemy do bazy, bo zatankowałem ogólnie, więc tak. No. I ogólnie to ciekawa wersja, bo chyba u nikogo jeszcze nie było takiego, że wszystko naraz, wszystkie auta naraz, więc według mnie to będzie ciekawe, wiecie? Ciekawe mi się wydaje, że to będzie. Dobra, tak, tak o. No i czekamy, no co mamy robić? Dobra, znowu idziemy tam na górę, czekamy. Tak, chłopcy. Znowu idziemy. Znowu idziemy, idziemy. Dobra, idziemy, idziemy. Mm. Tutaj mamy to. Wyłącz te syreny! No Jezus Maria.
Tutaj ziomeczek. Chęciarz. Fajny nick w ogóle. No ogólnie tutaj tak... O, o, wezwanie, wezwanie! Do pożaru. Pa! Jednocześnie. Dobra, szybko, szybko. Dobra, pożar. Dobra, idziemy do pożaru. My zrobimy stop, żebyście tak długo nie czekali. Do zobaczenia na, po, na tamcie pożar. Do zobaczenia. Właśnie się zbliżaliśmy, chciałam powiedzieć, a tutaj mnie jakiś gościu na bok tak ściął. To najlepsze po prostu. Ściął mnie na bok. Na bok tak bum, no i będziemy mieli opóźnienie przez to. A już tutaj zostawimy do końca, bo to już tak oszczędzanie czasu. No, teraz to moja wina, okej? Nie pytajcie. Dobra, ale szybko. Gościu mnie po prostu ściął, chciał być pierwszy, ale nie wiem, co będzie miał z tego. Kiedy ja i tak... Dobra, o, dobra. Duży, duży pożar. I to wszystko na nagram. Nagramy, nie wiem jak. Pa, ale Jezu, wszyscy naraz, dobra. Ja idę na, na tył. Ja na tył idę. Dobra. Tak to będzie wyglądać ogólnie. Dobra, dobra. Jasiek idzie tam na górę, ja na dole będę gasił. A tamten losowy gracz po środku pewnie. Dobra. No fajny film ogólnie. I też nie będzie taki krótki, widzę. Krótki nie będzie on. Dobra, czy jeszcze jest, jest jakiś... No co jest z tą kamerą, no? Dobra, tam w sumie to nie jest najwyższa klasa. Jeszcze tutaj jakiś na... Dobra, ten, ten... Albo w sumie mu pomożemy. Tutaj ja zyskałem X P. Dobra, tak z boku. O nie, noc się robi. Idziemy. Pa, ale... Dobra, ja idę do wozu. Ja idę do wozu ogólnie. Ja nie lubię nocy, bo wtedy jest takie lustro, ala. Więc no, niestety. Idzie! Idą chłopaki. Co jest takie? Co? Mój Boże, no i to wszystko przez noc.
Dobra robota, chłopaki. Właśnie tak samo. No. Nieźle ogólnie. Dobra, jedziemy do remizy. Em, I ulepszamy do ostatniego poziomu i ostatni pożar. Więc no. No i tak. Ocena tego wozu. Jezu! Ocena tego wozu strażackiego. Nie mały. Dwa miejsca tyl- tylko, ale ładny, mi się podoba. Ładny, taki fajny. Więc daję, no, a minus to właśnie za mało miejsc. Za mało miejsc niestety, więc daję pięć, pięć na dziesięć, bo to takie słabe. Dobra, idziemy zm- zmienić samochód. I tak, widzowie, wygląda najdr- że najdroższy za X P wóz strażacki. Duży, ładny, w ogóle mega duży. Dużo miejsc. W ogóle tutaj drabinka oczywiście. No za dwa tysiące X P. Czajcie? O! I patrzcie, akurat wyzwanie. Dobra, jedziemy więc na wyzwanie to. I to będzie koniec tego odcinka. Niestety. Ale będzie więcej takich filmów. I w ogóle takie inne różne takie z Robloxa i innych takich. I polecam obejrzeć. No i tak. Jeszcze tylko tutaj musimy po prostu te zadanie wypełnić i będzie dobrze. Gdzie się włączało światło? Dobra, włączyłam. L. Ej, daleko! Jezu, gdzie to jest? Za autobusami chyba. Dobra, jedziemy. Jedziemy. Tutaj to jest. Dobra. Kierunkowskaz sobie włączymy. Tutaj. O! Drewno. Ym, Dobra, szybko. Jezu, jak to wolno idzie. Jednak to nie jest szybko. Dobra, ale coś tam się robi. No, policjant chyba nie da rady, bo ja właśnie to to kończę. Jako... Dobra. I tak się kończy ten odcinek właśnie. I ocenka tego wozu strażackiego. No, dziesięć na dziesięć. No mega fajny, mega duży. Cztery miejsca. Dla takiej ekipy to mega dużo. W ogóle fajny, ładny. Duży, w ogóle szeroki taki. No i według mnie cena mogła być wyższa, ale okej. Więc tak się kończy ten odcinek. Narka i do zobaczenia.